Witam serdecznie, Sissi Chwastarz z nami
Dobry wieczór.
i z mamą.
Dobry wieczór.
E, powiedz mi, jak e, od twojej strony wyglądała dzisiejsza walka, bo e, Natalia Zaleska na pewno nie była łatwym przeciwnikiem.
Było tak, że na walkę się przygotowałam, ale brakowało kondycji. E, mam nadzieję, że będzie rewanż i wygram walkę.
E, powiedz, e, ile czasu wcześniej dowiedziałaś się o tej walce? Ile miałeś czasu na przygotowanie?
Miałam z trzy miesiące chyba, to zaczęłam znowu trenować i przygotowałam się, to trzy miesiące powiem.
Ale półtorej roku miałaś przerwę. Półtorej roku miała przerwę.
O właśnie.
Tak, tak, tak.
E, a dlaczego była ta przerwa? Jakaś kontuzja czy co?
To było przez szkołę, bo musiałam się koncentrować na szkołę, bo szkoła mi była ważniejsza.
E, no i no to jest, to jest ważne, bo my też żyjemy w świecie sportowym i wiemy, że jednego bez drugiego się nie da, bo żeby, żeby nie zawalić jednak szkoły, mimo wszystko, sport jest ważny, ale twoja przyszłość też jest ważna.
Prawda.
Dobrze, posłuchaj, co tam była taka sytuacja, uderzenie w suspensor, chyba coś takiego, jakieś ujemne punkty, co to było, pamiętasz to?
Nie, nie pamiętam tego, nie.
Tam było zatrzymanie walki chyba w pierwszej rundzie, bo chyba Natalia, czy ciebie uderzyła, czy ty ją uderzyłaś tak poniżej pasa, jakoś ona musiała się na chwilę złapać oddech, coś takiego było.
Właśnie to um, ja przez przypadek e, kopnęłam ją i stało się jak stało, spadła.
To kogo, bo ja już w końcu nie wiem. A czy sędzia za to ci odjął jakieś punkty, dał ci ujemne jakieś punkty, czy nie?
Nie, nie odniósł mi żadnego punktu.
Tak, czyli po prostu wstrzymana, wstrzymana walka. Dobrze, powiedz takie rzeczy podstawowe. W jakim klubie trenujesz, kto jest twoim trenerem, kto twoim narożniku dzisiaj?
Mój trener to Frankie Flash, e, trenuje w Datry Gym i u mnie był Franek i Oskar Grzesiak z mojego teamu.
Bo powiedziałeś nazwę klubu, ale klub się mieści gdzie?
W Wiedniu.
O, właśnie, to jest ważna informacja.
Właśnie, właśnie.
Dobrze, proszę powiedzieć, jak to jest być matką zawodniczki?
<laughs> No, czuję się super dla, jak dla niej, ale jeżeli mogę coś od siebie tak powiedzieć, to jak widzieliśmy, co niektórzy widzieli, że po prostu Sissi wygrała, dwie rundy wygrała, a zrobili jak zrobili.
Nie mamy wpływu jakby tutaj na decyzję sędziów. Możemy sobie później prywatnie porozmawiać, ale przed kamerami to no, nie możemy dyskutować na, na temat decyzji sędziów. W każdym razie walka była dobra, to jest najważniejsze. Jak ktoś jest dobrym zawodnikiem, to czy tu, czy na innej gali, to wyjdzie, zawsze wyjdzie walka, więc jakby tutaj nie musisz się zupełnie obawiać, więc życzę ci tak, żebyś ze szkołą miała dobre oceny, takie wystarczające, żebyś mogła trenować, żeby się realizowała, była szczęśliwa i też nie zapominała o Polsce, skoro mieszkać w Austrii, jednak nie zapominała o Polsce.
W Polsce jestem co rok, oceny mam tylko szóstki, no to to nie ma problemu.
No to gratulacje tobie i mamie również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.